I chciałabym Was bardzo serdecznie powitać na moim kanale. Z góry mówię, że kiedyś nagrywałam na YouTube, dlatego niektórzy z Was mogą mnie kojarzyć, chociaż nie byłam jakoś specjalnie znana, no ale różnie to bywa. I tak, na początek takie nowinki, co pojawi się na moim kanale. Jak na razie będę nagrywać z gry Borderlands, Resident Evil pięć, G T A San Andreas, może i, i także na multiplayerze i różne inne. Może także pojawi się Minecraft, co szczerze mówiąc wątpię, bo nie przepadam za tą grą, ale jeżeli będziecie chcieli, to jak najbardziej. No, może jeszcze kiedyś pojawią się vlogi, ale to po jakimś czasie, dlatego że z ostatniego kanału nie mam najprzyjemniejszych jakby wspomnień z nagrywaniem vlogów, także jeszcze się w sumie zobaczy. Kanał będzie prowadzony przeze mnie. Może pojawią się jakieś inne osoby, ale jeszcze nie wiem. Także komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie i do następnego odcinka. Żegnam się z Wami. Cześć.